Truski, Truski, nagrywam cię!
Czego? Ja wszystko z prawej, dwa razy z lewej uderzyłem.
Jak dwa razy z lewej? Ty oszuście jeden człowieku, widziałem, ile razy z lewej uderzyłeś. Patrz, tam uderzałeś dwa razy, tam, tutaj przyjąłeś, ty oszuście, tam w słupek, później co ci wyjął kosior, poprzeczka i teraz ostatni raz, to już masz trzy, cztery razy. No zobacz, no pokaż, ma prawą nogę. No i co, koślawcu jeden? No i dobrze, niech to rzuci. Patrz, jak się strzela. Kurwa. Kurwa, zagotował mnie.